Mam jeszcze kilka marzeń w swoim życiu w zanadrzu. Na przykład chciałabym się nauczyć gry na gitarze. Mam gitarę chyba już pięć lat, a nie nauczyłam się jeszcze grać. Ale to nie dlatego w sumie, że jestem totalnym beztalenciem, bo nie wiem, czy jestem, bo w sumie tak naprawdę tak w stu procentach to jeszcze nigdy nie trenowałam. I większość z nas, podchodząc do jakiegoś zadania, mówi: eh, to za, za dużo czasu, za, za, za dużo. Tyle energii trzeba w to włożyć. Hej, czas i tak minie. A ty możesz się nauczyć czegoś fajnego, czegoś, co chciałeś naprawdę nauczyć się całe życie. Często jest tak, że nie zaczynamy pewnej rzeczy, bo zajmuje nam za dużo czasu. Chcemy coś zrobić, ale to wymaga tyle czasu, kilka lat, kilka miesięcy. Przecież nie będę czemuś poświęcał miesięcy, lat, pięć dziesięć lat na coś. To myślenie nie ma sensu. To myślenie naprawdę nie ma sensu, bo przy dobrych wiatrach, jeśli będzie nam dane, ten czas i tak minie. Naprawdę minie. To tak jakbym ja miała nie zakładać bloga trzy lata temu, bo tyle musiałam poświęcić na to lat, miesięcy, lat, to trzy lata. Żeby dotrzeć do takiej ilości ludzi, żeby osiągnąć to, co osiągnęłam, żeby napisać tyle tekstów, żeby wypuścić jakieś wideo, żeby stać w tym miejscu, w którym stoję i co? Miałabym tego wtedy nie robić, bo wiedziałam, że to będzie ode mnie wymagać dużej ilości czasu. Znaczy nie wiedziałam w sumie tak naprawdę, ile to będzie, ale wiedziałam, że trzeba będzie się skupić. Zastanówcie się, czy macie u siebie jakieś takie marzenie. Kurs tańca, śpiewu, nie wiem, strzelanie z łuku, cokolwiek. Może nawet trening. I myślicie sobie, że odkładam to, bo to wymaga ode mnie czasu, bo tyle miesięcy, tyle lat trzeba będzie temu poświęcić. To jest argument widmo. <laughs> To jest argument widmo, bo czas będzie sobie leciał. Czas będzie sobie leciał bez względu na wszystko, a ty możesz poświęcić tę godzinę dziennie, godzinę miesięcznie, godzinę tygodniowo, pół godziny na to, żeby nauczyć się danej rzeczy, na to, aby osiągnąć dany cel, żeby spełnić dane marzenie. Czas mija cały czas i gdybym zaczęła trzy lata temu uczyć się na gitarze grać, uczyć się grać na gitarze, nie wiem, czy bym była mistrzem świata. Pewnie tak. <laughs> Nie, nie byłabym. Ale gdybym zaczęła się uczyć wtedy, to pewnie dzisiaj już bym całkiem sporo piosenek była w stanie dla Was zagrać. A tak? W każdym razie jestem po Waszej stronie, wiem jak to jest, gdy trzeba poświęcić coś, żeby spełnić dane marzenie i wiem jak to jest, kiedy ta ściana tego czasu, który musimy poświęcić, nam przeszkadza. Przeszkadza nam w realizacji danego marzenia. I zaczęłam się ostatnio zastanawiać, czy ten argument nie jest właśnie argumentem widmo, bo czas sobie ucieka cały czas. Czas sobie ucieka cały czas. Codziennie spędzamy jakąś tam ilość czasu na daną czynność, na inną czynność i tak dalej. A gdybyśmy pomyśleli trochę w innym kierunku, że mam masę czasu przed sobą albo mniej, a w każdym razie mam czas przed sobą i warto go wykorzystać i to nie jest tak, że coś ode mnie tyle czasu wymaga, tylko ten czas będzie, był, trwa, idzie do przodu i minie bez względu na to, czy zacznę grać na gitarze, czy nie zacznę. Fajnie by było, żeby ten czas, który mija, był właśnie jakoś urozmaicony, żebym mogła sobie powiedzieć za x lat, że no, to był dobry moment, to był fajny okres w moim życiu, wiele się nauczyłam i spełniłam kilka mniejszych i większych marzeń, więc no cudownie. Dajcie znać, czy macie w swoim życiu takie marzenia, które wymagają od Was poświęcenia czasu. Czy zastanawialiście się nad tym w ogóle kiedyś? Czy też macie takie myśli, nie, no zaczęłabym ten kurs kosmetyczki, ale kurczę, on trwa rok. Albo zaczęłabym te studia, no co byście tam chcieli, prawo? Może nie prawo. Znaczy jak ktoś chce, to ja nie, absolutnie. Ale może jakieś, no właśnie studia, choćby psychologię. I minie, no zaczęłabym te studia, ale to aż pięć lat muszę na to poświęcić. A już jedne studia skończyłam. No hej, czas i tak minie. Więc jakby, czy to nie warto zacząć, czy nie warto spełnić swoje marzenie? Zastanówcie się nad tym. Moim zdaniem warto. I moim zdaniem ten czas jest tak fajny i tak cenny, że jeśli go poświęcimy na jakieś rzeczy dla nas ważne, to będziemy potem o wiele bardziej zadowoleni, nawet jeśli będziemy zmęczeni i styrani, niż gdybyśmy ten czas sobie tak przebimbali trochę. Zawsze fajniej, znaczy w moim przypadku najczęściej lepiej mi się spędza czas, gdy mam bardzo dużo do roboty, bardzo dużo do zrobienia, bardzo dużo do odhaczenia, niż gdy właściwie nie wiem, jak ma wyglądać mój dzień. Im więcej do zrobienia, tym więcej się zrobi. To jest taka stara metoda, prawda? Im więcej sobie wpakujemy tasków, zadań każdego dnia, tym po prostu lepiej nam się funkcjonuje, tym lepiej i więcej zrobimy. To nie jest tak, znaczy moim, u mnie, w moim przypadku to też nie jest tak, że im mniej zadań, tym lepiej wykonam dane zadanie. Bo ja muszę mieć nad sobą taki bacik czasu. Jeśli muszę coś wykonać w ciągu godziny, to lepiej mi to pójdzie, niż mam na to cały dzień najczęściej. Tak też było na przykład z egzaminami czy z, ze sprawdzianami, że jeśli mieliśmy mniej czasu na ten egzamin i wiedzieliśmy, że ten egzamin będzie za tydzień, to uczyliśmy się przez ten tydzień. Ja na przykład, gdy wiedziałam, że sprawdzian egzamin będzie za miesiąc, to wcale nie uczyłam się przez cały miesiąc. Nie wiem, czy też tak macie podobnie. Więc dajcie znać w komentarzu, co uważacie, czy macie jakieś marzenie do spełnienia, kto umie grać na gitarze <laughs> i kto chce mnie nauczyć. Dajcie znać w komentarzu na dole, co byście chcieli teraz, właśnie jakie marzenie chcielibyście teraz spełnić. Bawcie się dobrze, trzymajcie się ciepło, nie puszczajcie się niczego i pamiętajcie, że jestem na Snapchacie, Twitterze, Instagramie, Facebooku i oczywiście na blogu, gdzie w tym momencie jest bardzo dużo fajnych przepisów i nie tylko. Więc wskakujcie, to zawsze się przyda. I subskrybujcie kanał.
Czy ja wiem, co mnie też powstrzymywało, bo ja mam strasznie takie sztywne palce, długie, ale sztywne i zawsze miałam wrażenie, że grając na gitarze sobie coś tutaj powybijam. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, czy wiecie, ale neurobiolodzy mówią wprost, że neurony, podobne neurony, łączą się ze sobą w pary. Co to oznacza dla nas? To oznacza dla nas, to strasznie uprościłam, ale generalnie oznacza to dla nas tyle, że jeśli mamy, jeśli zaczynamy myśleć pozytywnie, patrzeć pozytywnie na świat, to możemy zmienić bardzo dużo tutaj, bardzo dużo w naszym mózgu, bardzo dużo filo- filozofii, bardzo dużo fizjologii naszego mózgu.